Hej, witajcie, ja jestem Siejson, a dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, jak zacząć z pakietem początkującego kryminalisty. Jak wiemy, ostatnio na Epic Games było za darmo GTA 5 wraz z pakietem początkującego kryminalisty. I dużo osób ma sporą zawartość, a nie wie, jak z nią zacząć oraz jak zacząć zarabiać z tej zawartości. Pomijając fakt, że oczywiście można kupić ten pakiet wraz z GTA lub kupując dodatkowo do GTA, jeżeli mamy początkowy level. Ponieważ można kupić ten pakiet z GTA, czyli mamy GTA i pakiet kryminalisty, oraz kupić GTA powiedzmy w innym sklepie i dodatkowo kupić niego pakiet początkującego kryminalisty. Jeżeli macie wyższy level, już trochę pograliście w GTA, to moim zdaniem nie opłaca się tego kupować, ponieważ ten pakiet można osiągnąć po jakimś miesiącu grania, jego zawartość, ale oczywiście na start jest to bardzo trudno zdobyć, ponieważ zawartość pakietu to około 10 milionów GTA dolarsów. Jest to sporo, ale jesteśmy w stanie szybko osiągnąć, jak trochę pogramy w GTA. I oczywiście pakiet powstał z myślą o początkujących graczach, którzy dopiero mają ochotę zacząć. Sam Rockstar zresztą to przyznał, że pakiet został stworzony z myślą o początkujących graczach, a nie tych doświadczonych. Okej, pytanie podstawowe, jak zacząć z pakietem początkującego kryminalisty? Ogólnie do pakietu dostajemy milion GTA dolarsów, biuro Maze Bank West, bunkier dozbrojeniowy w lesie Paleto, drukarnia fałszywych banknotów na pustyni Grand Senora, siedziba klubu motocyklowego, tam też na Grand Senorze, apartament oraz 10-miejscowy garaż, tam niedaleko portu lotniczego w Los Santos. I ta zawartość pozwoli nam na początku zacząć zarabiać, żeby kupić te biznesy dalsze. Na przykład w przypadku siedziby klubu motocyklowego mamy inne biznesy, które też generują niemałe zyski. Nie są to najlepsze zarobki, ale nie są złe na sam początek. Oraz dostajemy 10 pojazdów, helikopter, motocykle, samochody czy łazika oraz dostajemy dość spore wyposażenie, jeżeli chodzi o broń, tatuaże oraz ociuchy. Z takich ciekawszych rzeczy dostajemy granatnik kompaktowy. Wszystkie rzeczy można zdobyć oczywiście w GTA. Wyborowy karabin snajperski, taka jakby szybka snajperka, która ułatwia na średnim dystansie strzelanie. Karabin kompaktowy, który jest świetnym karabinkiem, jeżeli chodzi o jazdę motocyklem. Oraz dostajemy 30 strojów, które można oczywiście w GTA później kupić. Tatuaży dostajemy dość sporo, ponad 60, o ile pamiętam dobrze. No i to by było tyle z takich ciekawszych rzeczy. Są to rzeczy, które można odblokować, lecz na start dostajemy. No, nie jest to złe, możemy fajnie naszą postać spersonalizować. I warto wspomnieć o tym, że nie dostajemy tego od razu, tylko musimy to jakby dokupić, lecz zawartość ta będzie bezpłatna w sklepie. Bo dużo osób o tym nie wie, po prostu idziemy do sklepu, kupujemy normalnie biuro, które dostaliśmy z pakietu. Będziecie mieli link w opisie do tej całej strony, gdzie pokazuję wam, co macie za darmo, także polecam do linku w opisie zajrzeć, żebyście mniej więcej wiedzieli. A oraz do mojego odcinka, gdzie tu pokazywałem zawartość pakietu kryminalisty, może komuś to pomoże, jedna z tych dwóch opcji. Ale okej, minęło już trochę odcinka, a dalej nie powiedziałem, jak zacząć. Skoro mamy wytwórnię, mamy biuro, mamy siedziby, mamy milion, to jest to świetny moment, żeby zainwestować w wszystkie te biznesy i je bardziej rozkręcić. Na początku zajmiemy się bunkrem. Jak wiecie, bunkier w Paleto Bay jest dobrym bunkrem, lecz ma potworną wadę. Jest on najdalszym położonym bunkrem w całym Los Santos.
A zazwyczaj misję robi się w Sandy Shores, a same sprzedaże do Los Santos albo w hrabstwie Blade. O co mi teraz chodzi? Możecie go ulepszać, lecz będziecie musieli mieć ekipę, żeby to robić z kimś, ponieważ bunkier, w zależności od stopnia wypełnienia towarem, robimy samodzielnie możemy zrobić we dwójkę, trójkę lub w czwórkę. Oczywiście nie zawsze, ale więcej mówiłem na ten temat w odcinku o bunkrach, także macie link w opisie, polecam tam zajrzeć. Dowiecie się więcej na temat samego bunkra, jak go robić. I tak naprawdę, jeżeli macie ekipę do grania, czy macie jakichś kolegów, z którymi często gracie, to możecie go ulepszać, lecz musieli się z tym, że jak będziecie sami, a trafią się dwa pojazdy, to sam dojazd do Los Santos zajmie wam najwięcej czasu. Sam biznes jest spoko, jak sobie go ulepszycie, to możecie w ciągu tygodnia, około 11 godzin samego grania w grze, czasu rzeczywistego, zarobić ponad milion GTA dolarsów, czyli sam biznes spłaca się po około tygodniu grania, mniej więcej tak to liczę na moje granie. Oczywiście trzeba kupić ulepszenia, które się oczywiście zwrócą po paru razach. Sam liczyłem, że gdzieś po około 4 eksportach bunkier plus ulepszenia się zwracają, także wam się szybciej zwróci. Dlatego jak nie chcecie mieć gdzieś bliżej powiedzmy sam bunkier, to po prostu go nie ulepszajcie, róbcie zasoby w nim, a potem kupcie jakiś lepszy gdzieś w centrum Sandy Shores na przykład, albo gdzieś na obrzeżach miasta po prostu. Także kolejnym pakietem z początkującego kryminalisty jest coś takiego, co się nazywa siedziba klubu motocyklowego oraz dodajecie do niego drukarnię fałszywych banknotów. Są to biznesy, które są nielegalne, jak to sama nazwa mówi, i pozwalają zarobić nawet niezłe pieniądze jak na sam początek. Plusem tych fabryk, tych jakby początkującego klubu motocyklowego jest to, że same fabryki szybko się wypełniają, oczywiście po wcześniejszym ulepszeniu, które jest niezbędne, jak chcecie na tym zarabiać, i nawet są niezła kasa, jeżeli chodzi o sprzedaż, bo pełna fabryka to jest koszt około 420 tysięcy. No minusy są takie, że trzeba je oczywiście ulepszyć, że trzeba być, że same fabryki mogą zostać okradzione, napadnięte, że nie mamy ochrony, trzeba na nie jakby patrzeć, żeby nikt nam ich nie okradł, żeby jak najwięcej z nich zarobić. Oczywiście nie są to takie same pieniądze jak w bunkrze, ponieważ tu mamy za sprzedanie fabryki 420 tysięcy, a za bunkier mamy milion ponad, jeszcze sprzedamy w Los Santos. No i tak trzeba dużo grać tak naprawdę. Oczywiście musimy być na sesji online, możemy robić misje, jakie to wam za chwilę powiem, ale gra musi być włączona, musimy być na online, nasza postać musi być online. No i też fakt, że nie możemy sprzedawać tego solo, a same misje są dość denerwujące. A jeżeli będziecie chcieli zajmować się tym biznesem dalej, możemy nam jeszcze inne fabryki kupić, takie jak pralnie pieniędzy, fabryki kokainy czy metamfetaminy. Najbardziej są opłacalne metamfetaminy i kokainy, to są takie najbardziej, a resztę są po prostu nieopłacalne i nie polecam w ogóle wam ich robić. Chociaż jak macie taki czas, to czemu nie? Ale polecam tę kasę zarobioną zainwestować w import-eksport, czyli kolejną zakładkę, jakim jest biuro. Samo biuro nic nam nie daje, za wyjątkiem dostępu do bycia prezesem w SecuroServ.
I tam możemy kupić dwa biznesy. Import-eksport samochodów oraz import-eksport paczek, które są bardziej opłacalne paczki, ale paczki trzeba mieć ekipę trzyosobową najlepiej, żeby je robić. Dlatego na początku bardziej wam polecił potem zainwestować w auta. Najtańszy magazyn kosztuje 1 500 000 i dość szybko się spłaca również, jeżeli gramy, ponieważ musimy tylko importować, kraść pojazdy, potem je tylko i wyłącznie delikatnie zmodernizować, ulepszyć i sprzedajemy je potencjalnemu kupcowi. I na tym zarabiamy 100 tysięcy. Oczywiście nie jest to 300 tysięcy, bo trzeba odjąć 15 tysięcy ulepszenia plus nasze uszkodzenia, czyli średnio wychodzi 70-75 tysięcy za auto, zależy jak je mocno uszkodzimy. Im mniej, tym lepiej. No i na sam początek dostajemy milion. Co z tym milionem zrobić? No ogólnie nie polecam wam kupować innych aut. Tak naprawdę kupcie sobie jakieś 3 auta, takie ulepszcie je na maksa. Polecam Elegy, Kurumę czy jakiś tam motor typu Bati. I te pojazdy wam w spokojności na samym początku wystarczą. Ja sam na początku miałem tylko i wyłącznie Kurumę, która była wystarczająca do robienia tych misji, napadów, czy jakichś innych tam biznesów. Jak ja zaczynałem, to nie było zresztą takich misji jak teraz są. Bo jak wiecie, ja gram w GTA od 2.15 na PC i od 2.14 na konsoli, także już naprawdę mam dość duży staż w tej grze. Dlatego robię takie poradniki dla was. Ale na co ten milion najlepiej wydać? No jest kilka opcji. Albo sobie ulepszyć bunkier, albo kupić inny. W zależności od was, czy chcecie tyle jeździć po Los Santos, aż do Paleto z tymi zasobami, no to jest kupa, to jest bardzo strata, duża strata czasu. Dlatego wam polecam inne lokalizacje, ale to od was zależy. Kupić jakąś inną fabrykę, czy drukarnię, czy też jakieś gotowanie metamfetaminy w klubie motocyklowym, którą zarobicie dość spoko kasę, lub dokupić do biura magazyn lub też magazyn pojazdów, czy też magazyn paczek. A jeżeli chcecie czegoś innego spróbować, to polecam wam kupić salon gier. Dlaczego akurat salon gier? Ponieważ jest to najbardziej opłacalny biznes na chwilę obecną w Grand Theft Auto Online. Dlaczego? Ponieważ sam biznes polega na tym, że robimy napady. Jest tam część legalna, że zarabiamy z automatów do grania, ale tam w piwnicy mamy potężną makietę samego kasyna i robimy tam, mamy tam oczywiście tak jak normalnych przy innych napadach mamy też tablicę z informacjami. Są trzy sposoby, który jest najbardziej opłacalny, to mówiłem w odcinku, jak robić napady na kasyno. Tam to w ogóle szerzej omówiłem, także polecam zerknąć. Nie mamy tyle czasu antenowego, żeby o tym tu mówić. To jakby ilość spędzonych godzin w grze do ilości zarobionej kasy jest naprawdę duża. Jest to najbardziej opłacalny biznes, jak mówiłem wcześniej, biznes. I wszystko to się spłaci mniej więcej po 3 napadach, które możecie zrobić po 2 dziennie. Tak naprawdę ja robiłem w grudniu, jak to DLC wyszło, robiłem 2 dziennie, 3 napady nawet, w zależności od ekipy, jaką macie, ponieważ do tego potrzebujecie ekipę. Jednej osoby albo 2, 3. Maksymalnie możecie robić to w 4, także 3 osoby dodatkowe. Ja robiłem to we dwójkę, bo moim zdaniem jest najlepiej we dwójkę się robi, ponieważ dzielicie kasę na pół i też jest jakby najlepszy No da się to zrobić według mnie, są aż tak trudne napady. A w porównaniu powiedzmy, nie wiem, do biura czy też do bunkra, możemy to robić połowicznie sami, ponieważ bunkier da się robić samemu. Robiąc 1/4 zasobów, w biurze możemy sprzedawać paczki po częściach lub auta pojedynczo. Siedziby klubu motocyklowego już sami nie zrobimy, dlatego każdy biznes ma swoje plusy i minusy. Jak ja polecam robić? Macie dwie opcje. Jak macie ekipę, to polecam kupić salon gier i grać z nimi napady, w międzyczasie sprzedawać bunkier między napadami, siedzibę sprzedawać i zarabiać kasę na import-eksport. Ponieważ tak naprawdę drugim najbardziej opłacalnym biznesem jest import-eksport czy paczek, czy samochodów. Bardziej opłacalne są oczywiście paczki, ponieważ jest jakby większa suma sprzedaży, ale auta też są dość opłacalne, w szczególności jak robicie to w czwórkę. Lub też drugi sposób zarabiania, który jest nieco mniej opłacalny na samym początku, ale też nieco z tego kasa jest. Po prostu kupujecie sobie biuro, które już macie zresztą, kupujecie do biura magazyn albo paczek, albo samochodów, importujecie samochody czy też paczki, potem sprzedajecie to połowicznie lub też po jednym aucie. Potem zbieracie na bunkier, lepszy lub ten z paletą ulepszacie i robicie na zmianę biuro, bunkier, biuro, bunkier. I idziemy do kolejnego działu, jakim jest dorobienie sobie gotówki, żeby ulepszyć te biznesy solo. No, pomijając fakt, że możemy oczywiście na samym początku, czyli zająć się takimi kompletnymi podstawami, które są już na przestrzeni lat były dodawane do GTA. Jest to m.in. zebranie rewolweru marynarki, który daje wam broń i 250 tysięcy zabicie 50 osób. Rewolwer samonapinaczem też 250 tysięcy. Kamienny toporek również 250 tysięcy. Zebrać karty kolekcjonerskie, odcinek oczywiście na kanale, będziecie mieli link w opisie. 66 tysięcy, tylko tam trzeba mieć kasyno i tam się po prostu wymienia żetony na normalną gotówkę w GTA Dollarsy. Zebrać 100 figurek zaginionych, to jest 150 tysięcy. Zniszczyć wszystkie zagłuszacze sygnału, to jest kolejne 150. Co tydzień są dostępne próby czasowe, to jest 200 ponad tysięcy. Czy zrobić szkołę latania, które daje nam 200 tysięcy, która daje nam skilla w lataniu w grze oraz uczy nas latać. Jest to bardzo przydatne przy napadach tego pierwszego typu, gdzie dużo się latało helikopterami, też ogólna znajomość lepsza z pojazdów latających w samej grze. I potem jakieś różnego rodzaju inne aktywności na sesjach. Polecam również robić misje podwójnie premiowane, które Wam doskonale pozwolą zarobić w pierwszych etapach gry oraz nauczą Was jak grać, jak strzelać i tak dalej. Spytacie, skąd mam wiedzieć, jakie są misje podwójnie premiowane? Polecam wbić albo na stronę Rockstara, gdzie tam są zawsze informacje raz w tygodniu, na chwilę obecną w co czwartek, lub na mojego Discorda, gdzie co czwartek około godziny 12 pojawia się wpis ode mnie lub też jakichś innych redaktorów, gdzie dają po prostu jakie są premie razy 2, razy 3, razy 1,5, jakie są auta na przecenie, jakie są próby czasowe co tydzień, bo się zmieniają co tydzień. Nie pożałujecie lub też mamy tam świetną społeczność, która się ciągle rozrasta, jest nas ponad 1000 już na chwilę obecną, a ciągle to rośnie i tam wam ktoś pomoże, doradzi, czy też zagra z wami, czy też ja czasami szukam ludzi do nagrywania odcinków, także polecam wbić na mojego Discorda, link w opisie. Czyli podsumowując, jak powinien wyglądać nasz schemat, nasz system grania w Grand Theft Auto? O ile gracie napady na kasyno, to robicie napady na kasyno. Jeżeli nie macie ochoty, to wykorzystujecie ten schemat. Jak to robimy? Ja Wam polecam robić tak. Odpalamy GTA, sprawdzamy, czy nie mamy auta na sprzedaż. Jak mamy, to sprzedajemy auto, potem importujemy kolejne. Importujemy pojazdy na zmianę z importem paczek, jeżeli mamy jeden magazyn. Jeżeli mamy więcej magazynów, to troszeczkę jest trudniej, ponieważ no, najlepiej magazyny robić, jak jest premia, sprzedawać. Na przykład, nie wiem, jest tydzień, gdzie jest premia, to importujemy tylko i wyłącznie magazyny. Ja mam na przykład 5 magazynów i to jest cały tydzień roboty tak naprawdę, po 2 godziny dziennie. Jest to bardzo opłacalne, ponieważ zarobek z takich magazynów jest około 20 milionów i każdy się spłaca bynajmniej. Ale jak robić te biznesy, jeżeli powiedzmy, nie wiem, importujemy paczki, importujemy auto na zmianę i powiedzmy jedziemy potem do bunkrów. Bunkru kupujemy zasoby za 75 tysięcy i znowu wracamy albo sprzedać auto, albo importować auta na zmianę z paczkami. Moim zdaniem to jest najlepszy system. Inne biznesy, no fajnym biznesem to jest klub nocny, ale o tym powiem Wam szerzej w innym odcinku, który nagram za jakiś czas, że taki elementarz do GTA, ponieważ te biznesy wymagają innych biznesów. Tak, klub nocny możecie kupić, on jest ostatnim biznesem w Grand Theft Auto. Dlaczego? Ponieważ klub nocny potrzebuje innych biznesów, by przynosić zyski. Jak go kupicie na sam start, to stracicie na nim masę kasy, co moim zdaniem nie jest warte, ale sam klub nocny potem jest bardzo warty, ponieważ kupujemy na niego Terrorbyte'a, który pozwala nam uruchamiać misje z innych właśnie tej jakby biznesów, plus on jego opresora MK2, który jest chyba najlepszym pojazdem, jeżeli chodzi o robienie paczek czy aut, bardziej paczek. Oraz warto wspomnieć o samym salonie gier jest kupno terminala, który pozwala zarządzać innymi biznesami. Nie jest to głupie i wtedy respicie się powiedzmy w klubie nocnym albo w klubie właśnie salonie gier i stamtąd jakby obsługujecie inne biznesy. Jest to bardzo mądre moim zdaniem, tak też polecam wam ustawić respienie. I to było na tyle w tym odcinku, jak zacząć z pakietem kryminalisty. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe. Jak macie jakieś wątpliwości, to piszcie w komentarzach lub też na mojej ekipie Discordowej, na której wam najszybciej odpowiedzą, bo ja już teraz nie daję rady odpowiadać na te pytania, jest tego ogromnie dużo. Za was przepraszam, no ale musicie zrozumieć, o co chodzi. Oraz polecam zobaczyć inne odcinki, aby dowiedzieć się więcej na temat GTA, na temat samej mechaniki, bo GTA już jest dość starą grą i niektóre mechaniki się po prostu nie zmieniły w starszych odcinkach, także macie linka oczywiście w opisie do innych odcinków, między innymi tego, jak zacząć, jak inne biznesy robić, jak robić szkołę latania, jakieś tam misje. Jest tego naprawdę dużo, na pewno się GTA szybko nie znudzi. A ja wam dziękuję, myślę, że widzimy się w innym odcinku. Na razie, cześć, bye.